Witam wszystkich na porannej aktualizacji rynku Forex. Przypominam, że żadne informacje zawarte w tym nagraniu nie są to rekomendacje inwestycyjne, jest to tylko i wyłącznie moje spojrzenie na rynki. Każdy na rynku działa na własne ryzyko i własną odpowiedzialność. Zaczynamy od kalendarza inwestycyjnego. No, wczoraj ta zmienność pojawiła się na rynku zgodnie z tym, co przewidywaliśmy. Stopy procentowe zostały utrzymane na poziomie 5,5, także no tutaj też gdyby były obniżone, no to wówczas byłaby większa euforia na rynku i zobaczylibyśmy na pewno duże, duże wzrosty. Natomiast no ja tak zawsze podchodzę sceptycznie do newsów, wiadomo, że one wypełniają setupy szybciej, natomiast no, czy tutaj poziomy nas zaskakują? Nie zawsze. Najczęściej realizujemy poziomy, te reakcje są silne, ale dokładnie do poziomów FIBO, także w dalszym ciągu uważam, że handlowanie na poziomach FIBO ma jak największy sens i tutaj te reakcje się zawsze nam pojawiają. <clears throat> Przechodząc na wykres jednodniowy, tutaj warto się przyglądać cały czas. Ja może przedłużę tą dolną krawędź tego kanału wzrostowego, który mamy. OK. I ten kanał dla mnie jest bardzo ważny. Jeżeli wybijemy ten kanał, <clears throat> zamkniemy się poniżej, będzie to taki pierwszy sygnał prospadkowy. Tutaj spodziewaliśmy się zrobienia zasięgu tej korekty. Jesteśmy na dolnej krawędzi kanału. Pierwsza strefa oporu 104 873, 104 990. Jest to interwał jednodniowy, także tutaj będę to obserwował dla siebie. <clears throat> Pierwszy poziom oporu 105 362. Widzimy, jak nas zatrzymał, jak zadziałał. Tutaj na pewno pojawi się silniejszy opór 105 540, ze względu na to, że tutaj mamy 0,61 całego tego ruchu spadkowego i jeżeli byśmy kontynuowali wzrosty, no to warto przyglądać się tym poziomom, które tutaj właśnie mamy naniesione. Mamy 886, mamy reakcję na 0,61, także możliwy taki układ harmoniczny, który nam się tutaj będzie tworzył. Oj, nie to narzędzie wziąłem. Możliwy taki układ harmoniczny, który nam się tutaj będzie tworzył. <clears throat> Odbicie i tutaj na 161 dotąd dojście i stąd reakcja podażowa, także ja też będę obserwował ten poziom dla siebie. Po drodze mamy 105,666 do wybicia i kolejne poziomy, gdzie mogą pojawić się przystanki. Natomiast tutaj no, ta reakcja podażowa może być silniejsza i jeżeli byśmy nie wybijali tego szczytu, no będzie to dla mnie taki sygnał, że możemy zobaczyć odwrócenie trendu. Niemniej jednak na ten moment spodziewam się tutaj dojścia, czyli umacniania się dolara, co wiąże się z tym, że na <clears throat> parach walutowych euro-dolar, funt do dolara możemy zobaczyć pogłębiającą się tą korektę. Tutaj też również patrząc na wyższy interwał, to zrobimy sobie prawdopodobnie w niedzielę te wyższe interwały na dzień dzisiejszy. Tutaj poziomy, które są istotne do obserwacji. Może usunę ten poziom tutaj, pomierzymy sobie na nowo, bo te strefy zostały wybite. Tutaj te świece newsowe powybijały poziomy. Niemniej jednak teraz trzeba poszukać sobie wsparć i oporów. Opory tutaj zostają tak jak były nad nami 1,08724 i ta strefa, która tutaj nie utrzymała nas, mamy zejście ceny poniżej. Także takie miejsce, w którym ja będę szukał teraz ewentualnego wejścia w pozycje długie, <clears throat> już zaraz pokazuję, no to tutaj będziemy mieli 0,61 jako bardzo mocny poziom, który jest wzmocniony właśnie tym ZZB tutaj i to jest poziom, który dla mnie jest interesujący. Jeżeli chodzi o zagranie pozycji długiej, no tu możemy pomierzyć jeszcze cały ten ruch wzrostowy i tu utworzy nam się taka strefa lokalna na poziomie 1,07810, 1,07710. Także ja tą strefę zaznaczę jako strefę prowzrostową, w której będę próbował zagrywać pozycje długie. Niemniej jednak na ten moment obserwuję, co się będzie działo tutaj i spodziewam się zejścia nawet w te rejony, tym bardziej, że ten wolumen podażowy w dalszym ciągu jest <clears throat> dość wysoki. Natomiast tutaj pierwszy opór, który może nam się pojawić, będzie trochę niżej i on wynika właśnie, tu też możemy wzmocnić sobie ten poziom, byśmy mieli korektę, to 1 do 1, 1,07, 7,09. Tutaj te okolice jak najbardziej są realne do przetestowania i tego możemy się spodziewać. Na tym natomiast taki lokalny opór, gdybyśmy zaobserwowali jeszcze jakieś podbicie przed zejściem do tej strefy, no to no też tutaj w tych rejonach, także ja bym tu tutaj ten poziom przesunę, zlikwiduję tą strefę i te dwa poziomy do obserwacji na euro dolarze. Kolejnym walorem będzie funt do dolara. Tutaj te poziomy usuniemy. Te będą nam trzymały, ten też nam będzie trzymał. Dobra, to tutaj mamy poziom wsparcia, ten poziom, który był oporem, on zostaje przetestowany. Widzimy, że ta cała świeca newsowa, która była tu wczoraj, została zgaszona. Że euforia na rynku krypto i na rynku forex trochę nam się wystudzi. Zobaczymy te korekty tutaj. <clears throat> No i kolejne poziomy bardzo ważne, które będę obserwował dla siebie, no to jest tutaj ten poziom 1,27423 i ta strefa oraz kontakt z tą linią, którą tutaj mamy, z tą linią trendu, ponieważ ta linia jest dla nas bardzo istotna i tutaj możemy spodziewać się reakcji popytowych z tej strefy. Także myślę, że odreagowanie tych wczorajszych wzrostów, no zejście po prostu do poziomu, gdzie byliśmy przed tymi wzrostami, jest jak najbardziej realne. Widzimy pierwszą reakcję, następna spodziewałbym się na tych poziomach. Natomiast tutaj warto też pomierzyć cały ten ruch spadkowy i widzimy, że mamy taką mocniejszą strefę, która nas będzie trzymać w ruchu spadkowym. Tutaj te poziomy jak najbardziej mogą nas utrzymać w tych spadkach. <clears throat> Dolar do złotówki. Tutaj mamy też, wczoraj było to podbicie, może usuniemy te mierzenia, zrobimy sobie od nowa analizę na dolarze, przejdziemy do interwału jednodniowego, zobaczmy, co tutaj się dzieje. <clears throat> Na interwale jednodniowym docieramy do bardzo ważnego poziomu i tutaj to doskonale widać, że 0,61 nas zatrzymało. Mamy tą reakcję, no i teraz poziom, do którego będziemy dążyć, moim zdaniem, no to tutaj jest to 8,86 i tu ta reakcja się pojawiła. Na pewno będę obserwował na ten moment tą strefę, Tutaj jako strefę oporu te dwa poziomy, które w tej chwili zaznaczam. No na pewno warto to obserwować dla siebie. To jest interwał jednodniowy, tak? 406 903, 407 569. Także to jest dość szeroka strefa. Jako pierwsza strefa ona wypada na 786, natomiast no, mocniejszy poziom tutaj wyżej, też strefa podażowa, która te strefy będą obowiązywały, te poziomy do momentu, <clears throat> jeżeli nie wybijemy tych dołków tutaj, tak, jeżeli nie zejdziemy niżej, to będzie ten poziom dla mnie poziomem obowiązującym. Tak będziemy patrzyli na jednodniówkę, no to możemy dołożyć tutaj do mierzenia tego 161, czyli układ harmoniczny, który nam się tutaj będzie tworzył. Mamy reakcję na 61, z wykończeniem układu tutaj na 161. Natomiast jeżeli chodzi o wsparcia, które cena respektuje w tej chwili, no to warto zaznaczyć sobie to mierzenie i poziomy, które są dla nas istotne, czyli w momencie, kiedy usunę trochę tych mierzeń, bo za dużo nam się nałożyło. Usunę te mierzenia. To są poziomy oporu, które ja będę obserwował dla siebie na D1. Natomiast wsparcie, no to warto tutaj zmierzyć cały ten ruch wzrostowy. I tutaj widzimy na 0,61 poziom wsparcia, 0,5 również jest poziomem wsparcia dla nas. Także te poziomy są jak najbardziej interesujące, jeżeli chodzi o zagranie pozycji długiej, a pozycje krótkie właśnie z tych poziomów, czego tutaj jeszcze możemy poszukać. No 382 też jest, widzimy, że cena nam tutaj zareagowała, ale tu mamy dodatkowe wsparcie wynikające na D1. Mierzymy sobie zasięg tej korekty. Tą korektę w tym ruchu wzrostowym. Jest to największa korekta, która została wykonana. I teraz, jeżeli sobie ją przyłożymy tutaj, to widzimy, że ona nas dalej obowiązuje, co jest dla mnie sygnałem na potencjalne, ewentualne umocnienie się dolara do złotówki i dojście do tych stref. To jest interwał D1. <clears throat> Przechodząc sobie na H1, tutaj warto byłoby, to ja usunę ten układ harmoniczny, żeby nam się tu nie wyświetlał.
Ok. Tutaj mamy zasięg tej korekty, o której tam mówiłem, zrobiony, wybroniony i teraz takie bardziej day tradingowe podejście. Tutaj mamy tą strefę <clears throat> 0,61, również to zejście warto pomierzyć i mamy bardzo ładne dwa poziomy, na których warto zwrócić uwagę na to, co cena będzie robiła, bo tutaj mogą pojawić się reakcje podażowe i z tych poziomów ja na pewno będę zagrywać pozycje krótkie na reakcję, na odbicie. Także tak to w tej chwili widzę na parze dolara do złotówki. Te dwie strefy do obserwacji, jeżeli chodzi o dolara i złotówkę. Przynajmniej dla mnie, jeżeli chodzi o zagranie pozycji krótkiej. Pozycja długa, gdyby miała się tutaj pojawić jakieś odbicie od pierwszego poziomu, no to też to wejście będziemy sobie szukać na podstawie mierzeń FIBO. I tutaj te dwa mierzenia jak najbardziej nam mogą pokazać, dokąd możemy zmierzać. Widzimy ten poziom 382 jest dla mnie takim poziomem, o tutaj 0,61, 382, ta strefa jest dla mnie takim poziomem, na którym będę próbował ewentualnie podłączyć się pod ten ruch wzrostowy, który możemy mieć na parze dolar do złotówki. Okay, mierzenia usuniemy. I tak to wygląda lokalnie na 4-godzinówce. Poziomy tradingowe dla mnie na dzisiaj. <clears throat> DAX odbija się od 127. Teraz ta strefa tutaj widzimy, że została przetestowana i możemy zobaczyć kontynuację wzrostów do 18,683, gdzie ja będę próbował zagrywać pozycje długie. Na ten moment dla mnie bardzo ważną strefą jest ta strefa. Widzimy, że wybiliśmy 886, 127 zostało zaliczone. No i tutaj te dwa poziomy, ja na nie czekam i na pewno na nich będę zagrywał pozycje krótkie. Tutaj jeszcze możemy dodać sobie jedno mierzenie, wczoraj nie było tego.
Wejścia mamy 161, 127. Tutaj się tworzy taka strefka, która będzie nas trzymała prospadkowo. Mamy dwa mierzenia 161. Jeżeli będziemy mieli kolejne potwierdzenia w tej strefie, no to będzie dla mnie moment takiego, tutaj mamy opór dla ceny i tak to widzę na ten moment na te mierzenia usuniemy. Zasięg korekty, ta korekta została już prawdopodobnie wybita, jej zasięg 161, to była korekta prowadząca nam wzrostu, także ja usuwam spadki, usuwam tą korektę, <clears throat> usuwam również te poziomy, bo one nam tutaj zadziałały na ten moment. Pierwsze wsparcie mamy tutaj, natomiast gdybyśmy schodzili niżej, wybijali to wsparcie, no myślę, że tu okolice 382 będą takim miejscem, gdzie możemy, oj, nie to narzędzie, gdzie możemy zobaczyć jakieś reakcje potwierdzone przez 161 i tutaj ten poziom jest w tej chwili dla mnie kolejnym poziomem, gdzie bym próbował zagrywać pozycje długie na DAX-ie. Niemniej jednak teraz oczekuję tego dojścia tutaj właśnie wyżej i dojścia do tych stref, które tam mamy zaznaczone. Natomiast 18500, 18508 jest to kolejna strefa, w której ja będę próbował złapać dołek. Jeżeli pojawi się ta korekta tu w te rejony, no to tutaj bym chciał podłączyć się pod ewentualny dalszy ruch wzrostowy na DAX-ie. US 30, strefa, która była wyznaczona, na nas trzyma spadkowo. To zejście tutaj w okolicy 38 589, na to czekam. Tutaj nie mam żadnych pozycji w tej chwili. Idziemy bokiem i tutaj te dwa poziomy do zaliczenia jak najbardziej, wsparcia i opory też wyznaczone dalej obowiązują. <clears throat> Złoto również idzie zgodnie z planem i tutaj ta strefa strefą prospadkową. Pierwszy opór tutaj właśnie na 2,315. Widzimy te reakcje. Gdybyśmy schodzili niżej, no to te poziomy będą dla mnie interesujące. Widzimy też, że wybijamy tą linię trendu wzrostowego, także lokalnie możemy spodziewać się lekkiej cofki tutaj w te rejony. I tu będę obserwował, jeżeli byśmy się cofnęli mocniej, no to będę obserwował, co będzie działo się na zasięgu korekty. <clears throat> Na zasięgu korekty tutaj widzimy, że 161 tego ruchu nas zatrzymało, czyli można tą strefę dodać jako strefę, no strefę poziom 2340 jako opór. <clears throat> Wybijamy linię trendu, także jest to taki pierwszy sygnał na to, że możemy zejść niżej. Drugim sygnałem jest to, że te wolumeny podażowe zaczynają narastać, także jeżeli szybko tutaj się nie pojawi jakiś popyt na rynku, no to zejście i ponowny test dolnej krawędzi tej zielonej korekty jest jak najbardziej na miejscu, natomiast tutaj mam kolejne poziomy wyznaczone, jeżeli byśmy wybijali tą korektę dołem i schodzili niżej. Dobrze, złoto mamy, ropa, na ropie nadbita strefa, która w dalszym ciągu obowiązuje, która jest oporem, dwa poziomy wyżej. Tutaj możemy dodać sobie kolejne mierzenie, dokąd możemy dobić, także to się pokrywa 80 371 i to są poziomy, które ja będę na pewno dla siebie obserwował pod kątem zagrania pozycji krótkiej. Jeżeli tutaj bym szukał wejścia gdzieś w pozycję długą, no to warto pomierzyć sobie ten ruch. No i tutaj nam rynek na 0,61 odjeżdża. Także jeżeli bym wchodził teraz, to z wąskim stop lossem, chociaż to wygląda tutaj już kolejne testy tego poziomu, on jest osłabiony i możemy mieć takie właśnie zejście zaraz tutaj do tego poziomu niżej. Na ropie już sobie tutaj zmierzymy, 161 wypada jeszcze niżej, czyli przetestowanie tego dołka. Niemniej jednak tutaj na poziomie 127 to będę obserwował, co się dzieje. Jeżeli wybijemy, no to zejście do tej strefy też jest realne, ale 77, 777 jako poziom, do którego możemy zejść tutaj i stąd zobaczyć reakcję popytową. <clears throat> Jeżeli byśmy schodzili niżej, no to strefa 76, tutaj jest mocna strefa wsparcia. Jeszcze na zakończenie omówimy sobie gaz ziemny. I na gazie ziemnym dotarliśmy do 127 tego ruchu, 161 mamy wyżej, także warto obserwować ten poziom. Wsparcie, które mamy wyznaczone, zadziałało bardzo ładnie i tutaj ta strefa powyżej, te poziomy będę czekał, jeżeli tutaj cena dotrze jako poziomy prospadkowe. Pierwsze wsparcie na 299, taki psychologiczny poziom okrągły 3 dolary, także tutaj te reakcje mogą się pojawić, chociaż patrząc na wolumen podażowy jest on dość wysoki i można by poszukać kolejnych wsparć, które będziemy mieli. <clears throat> Zobaczymy tutaj, usuniemy te poziomy wszystkie, żeby przyjrzeć się dokładnie. No, wiem, że niektórzy z Was handlują na ropie, na gazie ziemnym. Ja obecnie jestem bez pozycji, jakoś nie mam ostatnio żadnych pozycji na gazie ziemnym. Tutaj mamy to 0,5, które nas utrzymuje cały czas w tym ruchu wzrostowym. Natomiast poniżej jest 61. Ten poziom będzie warto obserwować, ale też tutaj bym dodał to mierzenie i na 886 tutaj. Wówczas bym szukał kolejnych wsparć na 2885. No i wiadomo, 0,61 z racji tego, że jest to najmocniejszy poziom, który działa. To są takie poziomy, gdzie możemy zobaczyć odbicie i tutaj jeszcze, żeby potwierdzić to 0,61 całego ruchu, no to warto dodać sobie to mierzenie i mamy 161, co daje nam dodatkowe wsparcie dla tego poziomu. Czyli jeżeli ten poziom nam nie utrzyma, będę oczekiwał zejścia tutaj, natomiast te poziomy na ten moment usuwam i będę czekał na to, co się wydarzy na gazie ziemnym. Jest to ostatnia aktualizacja rynku Forex w tym tygodniu. Przypominam, że żadne informacje zawarte w tych nagraniach nie są to informacje i rekomendacje inwestycyjne, jest to tylko wyłącznie moje spojrzenie na rynek. Natomiast jeżeli ktoś chce dzisiaj uczestniczyć w naszym webinarze, zapraszam do kontaktu przez maila, który będzie w linku w opisie pod nagraniem. <clears throat> I jeżeli ktoś chce dołączyć, to dzisiaj przeanalizujemy sobie rynek kryptowalut. Będę miał przyjemność prowadzenia webinaru u Sylwii. Także jeżeli ktoś jest zainteresowany, zapraszam, napiszcie, postaram się odpisać i podesłać linki, jak dołączyć, co zrobić, żeby tam uczestniczyć w tym webinarze. To wszystko na dzisiaj. Udanego weekendu.